Hej wszystkim, z tej strony Tildey, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym filmie z S S O. Słuchajcie, dzisiaj lekko spóźniona aktualizacja, ale chciałam ją wstawić wczoraj, no niestety już miałam zaplanowany film, dlatego stwierdziłam, że no po prostu wstawię to dwa dni po aktualizacji, no ale mam nadzieję, że się i tak na mnie nie obrazicie. E, e, w sensie ja i tak rzadko wstawiam aktualizację, ale tak mi się akurat zachciało nagrać, więc stwierdziłam, że, że wam to nagram. E, no to co? Dzisiaj są, jest parę rzeczy. Przede wszystkim tutaj w Forcie Pinta są jakieś nowe fryzury. W sensie, nie wiem, czy to nowe fryzury, bo ogólnie fryzjera zmienili, bo tam był fryzjer kiedyś i go już nie ma. Ja nie wiem, od kiedy go nie ma, czy go nie ma już tylko teraz, czy, czy go już nie, nie ma dłużej. Nie wiem, ale zobaczmy sobie te fryzury, czy, czy co to tam... O! Okej. Okay. Zmiana wyglądu. Nie. Okej, to coś nowego. Ale czy tu jest coś... Tu nie ma nic nowego. Ej, a ja myślałam, że to będą jakieś nowe te... Nowe fryzury. Ja muszę sobie tą kupić. Bardzo mi się podoba. Albo no którąś z tych. <gasps> Fioletową. Boże, mam teraz taki kolor włosów na sobie. I chyba sobie kupię. Boże, co ja robię ze sobą? Dobra. Nieważne, nieważne. Nie ma, nie było tematu, nie było tematu. <clears throat> Nie było tematu, w ogóle nie kupiłam włosów, dobra. E, ale to nie było najważniejsze w tej aktualizacji, ponieważ e, jest nowy wyścig w Dud. Nie, Boże, w jakim Dud? Boże, w Mistfall. Chciałam powiedzieć Dundul, ale się zorientowałam, że to nie w Dundul, tylko bardziej bliżej gospodarstwa Birka. Tak więc co? E, na gospodarstwo Birka i widzimy się już na miejscu. Dobra, dojeżdżam. W sumie ostatecznie ten wyścig był bliżej Dundul, no ale dobra, pojechałam od Birka i, i jestem. I jestem. Musiałam włączyć sobie lepszą jakość grafiki, bo nie mogłam patrzeć na tą wodę. O, ktoś nowy, cześć, jestem Louis. O Jezu, dwadzieścia punktów. Tak się cieszę, że tu jesteś. Czuję się, jakbym stał tu całkiem sam od początku świata. Inni strażnicy, strażnicy czasem wpadają, aby poćwiczyć, ale to trochę mija się z celem. Strażnicy w Mistfall dają z siebie wszystko, żeby chronić środowisko, ale słabo nam idzie. Poznawanie nowych osób rzadko... Mm, ale słabo nam idzie poznawanie nowych osób. Rzadko pojawiają się nowi jeźdźcy, więc zaczęliśmy na naszym wybiegu prowadzić trening, treningi dla wszystkich. Mam zarządzać tymi treningami, ale przychodzą tu wyłącznie strażnicy. Jednak super, że teraz mamy ciebie, ktoś spoza naszej społeczności. Bardzo dobrze, że nie jesteś stąd, rzecz jasna. <laughs> Błagam, powiedz, że, powiedz mi, że chcesz wziąć udział w naszym treningu. Nie zostawiaj mnie tu samego. No oczywiście, że chcę. Mistfall to najspokojniejsze miejsce na całym Jorvik. Może więcej ludzi zda sobie z tego sprawę, kiedy przyjdą spędzić tu trochę czasu.
Rety, okej. To się naprawdę dzieje. Ktoś, kto nie jest strażnikiem, przejedzie po moim torze. To nasz podstawowy tor, working coś tam. Mocna więź między strażnikami a końmi jest absolutna, absolutnie kluczowa, więc ćwiczymy na tej arenie, żeby się upewnić, że nasze zwierzęta są gotowe na prawie wszystko. Stawisz czoła temu wyzwaniu? Wyzwaniu to ja nie stawiłam czoła nawet, żeby przeczytać tą nazwę. Ja jestem na rozszerzonym angielskim. No ale... Ale muzyczka. Ale muzyczka śmieszna. O Boże, muszę zrobić zdjęcie, przepraszam was. Ale, ale muszę zrobić zdjęcie. <clears throat> Okej, okej, tu, tu, tu. Boże, jakie kółka, jakie kółka. Otworzysz mi się? Okej. O Jezu, o Jezu. No koniu, przeskoczyłeś. Czemu się zatrzymujesz? A, a. Okej, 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 już prawie, już prawie, już prawie, już chyba końcówka, już końcówka, już końcówka. O, koniec, wow. Fajny, ale taki trochę zakręcony, no ale dobra. Stój. Masz zadatki na strażnika, to znaczy moglibyśmy się od ciebie dużo nauczyć, ale cieszę się, że nie należysz do naszego grona. Może przestanę już mówić. Okej, czyli chyba to wszystko. Yy, aha, wiem co jeszcze było. Na pewno jakieś ochraniacze w błyskawicznym sklepie. Kichnę, kichnę, na stówę kichnę. Przepraszam was, a ja znowu jestem chora. Kurczę, jest majówka, a ja jestem chora znowu, no ale dobra. Um, no, co, no. Aha, nie mogę tego konia w ogóle wyposażyć w ten przedmiot, więc nie mogę nawet zobaczyć. Dobra, to lecimy do stajni. Postaram się znaleźć konia, który może, jakby, którego mogę w to wyposażyć. Mam nadzieję, że taki będzie. Bo jak nie, będę zła. Ej, tak się w sumie teraz zaczęłam zastanawiać, czy jak mamy startowca, nie, to na nim możemy nosić wszystko? No w sensie niektórzy nie mają innych koni. To mogą nosić wszystko na startowcu? Czy nie mogą? Chwila, na jakie... Chwila. Na jakiego konia to jest w ogóle? Gdzie to tu jest? Tu? Yy, no dobra, no ale jakie mogę? No ale dlaczego mi nie pokazuje, jakie konie mogę wyposażyć?
Kurde no. Dobra, musimy strzelać. Ale w sumie nie, dobra, nie będę z ciebie schodzić, bo cię lubię, Perszeronku. Ale no dobra, to znajdziemy jakiegoś innego konia, który jest nowszy. Hmm. Ja raczej nie kupuję nowszych koni. No w sensie kupuję, ale, ale nie kupuję. A może ten... Może ten Anglik, co tam jest z tych... ze święta jeździeckiego z zeszłego roku. Bo w sumie on był teraz dostępny, więc może go... Może mogę. No, a mogę? No nie mogę, no. To kogo ja mogę? Kogo mogę w to wyposażyć? A może ciebie? Boże, ja będę tak długo, kurczę, szukać, aż znajdę. Mogę ciebie w to? No nie mogę, no. Ja nawet nie wiem, czy ja mogę jakiegokolwiek konia w to wyposażyć swojego. Właśnie dlatego nie lubię tego, co teraz wprowadzili, że, że, nie, że nie na wszystkie konie. Bo ja już nie mam chyba nowszego konia od tego Perszerona. No chyba nie mam. No nie mam żadnego nowszego konia od Perszerona, no. Bo ja nie kupuję za bardzo nowych koni, tylko kupuję stare. No nie mam. No dobra, to nie zobaczymy. No trudno, bywa i tak, no. Cóż, no muszę kupić jakiegoś nowszego konia, no ale póki co nie mam starcoinsów. Dobra, to co? To by było chyba na tyle w tym filmie i na tyle z tej aktualizacji. Tak więc co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Trzy... Do zobaczenia w kolejnym filmie. Do zobaczenia. No. Trzymajcie się. Cześć.